Witajcie na kanale Orbitrekguru w kolejnym teście bieżni. Tym razem mam do czynienia ze sprzętem większego kalibru. Insportline Mystral. To bieżnia półkomercyjna, czyli przejściówka między urządzeniem domowym a profesjonalnym. Nadaje się do małych siłowni, ale także do prywatnych domów, gdzie ćwiczy się naprawdę dużo. Główne zalety takiego urządzenia to duża przestrzeń biegowa i pas, na którym wreszcie mogę wyciągnąć nogi. Krążenia w ruchu? Nie ma problemu. Górna część bieżni pozwala na całkiem obszerne krążenia ramion, bez obawy, że się poobijam. Już sama myśl, że mam za sobą dużo miejsca do wykorzystania, znacznie podnosi mój komfort psychiczny. Przekonanie, że nie spadnę, zachęca do szybszego biegu. Mocy też jest pod dostatkiem, a na panelu wystarczająco dużo skrótów, by za pomocą jednego przycisku ustawić idealną prędkość. Panel jest duży, prosty, w stylu pancernych maszyn z siłowni. Kieszenie na klamoty są ogromne. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam, to przycisk stop, który powinien być większy. Bieganie na Mystralu jest przyjemne, dużym plusem jest dobra amortyzacja, która działa w umiarkowany sposób. Kupując bieżnię pamiętajcie, że więcej amortyzacji wcale nie znaczy lepiej i taniej jest zmienić buty biegowe na bardziej miękkie niż bieżnię na bardziej twardą. Średni poziom amortyzacji jest prawie zawsze dobrym wyborem. Żeby dowiedzieć się więcej na temat Mystrala, jak zwykle musicie przeczytać pełną recenzję na orbitrekguru.com w dziale testy. Warto też się zastanowić, dla kogo tak naprawdę przeznaczone są takie maszyny, bo sprzęt półkomercyjny jest specyficzny, wygodny, wytrzymały i bardzo żywotny, ale duża bieżnia to też duży ciężar, utrudniony transport i duża ilość zajętego miejsca. Owszem, pokład się składa i w przeciwieństwie do typowo komercyjnych maszyn całość daje się jednoosobowo przestawić, co w wypadku urządzenia komercyjnego jest bardzo trudne, o ile w ogóle możliwe. Są też mniej oczywiste cechy. Na przykład pas ciężkiego sprzętu wolniej przyspiesza i wolniej hamuje. W bieżni półkomercyjnej nie ma mechanizmu samosmarującego, jak w sprzęcie w pełni komercyjnym i taką bieżnię należy regularnie smarować ręcznie. Czyli dostajemy różne wady i różne zalety z pogranicza świata profesjonalnego i domowego. Jest to świetny sprzęt dla doświadczonych biegaczy, dla osób ciężkich oraz instytucji publicznych i małych siłowni, których nie stać na profesjonalny sprzęt. Pytania dotyczące bieżni zadawajcie na dole pod filmem lub na moim blogu w dziale forum. Pozdrawiam, cześć!